Cześć, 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 cześć. Nie wiem, co się stało, że mam wrażenie, że dzień się już skraca. A to chyba trochę za wcześnie. Zaproszę kilka osób, bo doświadczenia wczorajsze pokazują, że mm, coś nie tak jest z publikowaniem moich postów tu, to znaczy ich nie widać. I to jest dla mnie hydrozagadka. Mhm. Więc wiem, że im więcej osób zaproszę, tym więcej osób później zobaczy, ale Aga mi najwyżej pomoże i opublikuje. Tu, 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 tu. Mhm. Dobra. Okej. O, jest Renata, jest Marzena, jest Iza. Fantastycznie Was widzieć, dziewczynę. Nie wiem, czy widzę komentarze, czy nie. Ja tak na wszelki wypadek sprawdzę, czy ja widzę tego live'a. Klub bądź bardziej czerwiec. No nie widzę, ale jaja. Co oznacza, że widzą go teraz tylko osoby, które dołączyły, bo je zaprosiłam. Przeciekawe. Jak ktoś ma pomysł, jak to rozwiązać, to jestem bardzo otwarta na pomysły, jak to rozwiązać. Ok? No a tymczasem mm, temat, myślę, że ciekawy dla wielu osób. Sama wielokrotnie się nad nim zastanawiałam pod różnymi kątami. Czyli ja jestem wyznania, jedna z moich takich rzeczy, które, które są bardzo zintegrowane ze mną. A, jeszcze wiem, kogo zaproszę. Moją mamunię. Bo ona potem się martwi, co się ze mną dzieje, że ja nie, nie nadaję. Jadwiga. A gdzie ty jesteś? Nie ma? A jesteś. Okej. Okej. Mhm. Mm. Czyli jestem wyznania tego, że nie da się mnie pokonać, nie da się pokonać człowieka, który się nie poddaje, ja się nie poddaję, więc nie da się mnie pokonać. Natomiast faktycznie jest taka bardzo cienka granica, o której ja pisałam zresztą w opisie, czyli pomiędzy puszowaniem się takim mądrym i zdrowym, a odpuszczaniem sobie albo zajeżdżaniem się. Dlatego, że bardzo często spotykam osoby, które popadają w skrajności. Ja sama należę do tych osób, które popadały w skrajności. Bardziej w skrajność zajeżdżania się niż odpuszczania. Natomiast, natomiast stety, niestety tak. I to, co jest niezwykle istotne w tym, to Świadomość bardzo kilku, ogromna świadomość kilku, kilku rzeczy. Czyli po pierwsze i fundamentalne, zauważyłam na przestrzeni doświadczeń swoich i oglądania przeróżnych rzeczy, bo wiecie, że jestem kinomaniakiem i ubóstwiam seriale na faktach, ubóstwiam filmy na faktach. Obecnie w wolnych prze-, przebiegach, jak nie wiem, siedzę, jem, jak prasuję, jak cokolwiek robię takiego, co i tak muszę zrobić, to puszczam sobie Breaking Point, czyli film o tenisistach, bo kolejne pięć odcinków zostało opublikowane. Wcześniej było pięć, teraz jest już dziesięć. Fenomenalne, fenomenalne. Wiecie, że kocham sport i, i sportowców. Fenomenalnie pokazuje właśnie determinację, wytrwałość, porażki, te wszystkie takie rzeczy. I patrząc już teraz na doświadczenia moje i na doświadczenia bezpośrednio moje, moje z pracy z wieloma osobami, ale też moje z oglądanych filmów, bo z tego też można doświadczyć, na filmów na faktach, to fundament jest jeden. Trzeba mieć marzenia. Jak się nie ma marzeń, to poddanie się jest banalnie proste. Dlatego, że do czego się puszować, skoro nie mam marzeń? Do czego się puszować, do czego się mobilizować, skoro nie mam ambitnego myślenia o swoim życiu? Nie da się a, osiągać, jeżeli się nie, a nie chce czegoś, nie ma celu. Czyli jest ten cytat, który osoby, które ze mną pracują, słyszały albo widziały przynajmniej kilka razy, to mm, każdy zwycięzca Wimbledonu marzył kiedyś, czyli nie każdy, kto marzył o, o Wimbledonie, o tak to brzmi, nie każdy, kto marzył o Wimbledonie, go wygrał, lecz każdy, kto wygrał Wimbledon, najpierw o nim marzył. Nie? Czyli to jest taki fundament. Nie da się mieć dobrego życia, jeżeli się o nim nie marzy. Nie da się mieć dużych osiągnięć, jeżeli nie ma się ich w, w takim sposobie myślenia pod tytułem chcę żyć inaczej. Jeżeli myślimy o życiu na zasadzie życie to trzeba przeżyć, będzie ciężko, jest ciężko, będzie byle jak, albo tak jak kiedyś właśnie bardzo mi się podobało, jak to chyba Walkiewicz mówił, że niektórzy mają takie postrzeganie, że w małżeństwie, a to już się skończyło, nie? Że tak, to Walkiewicz chyba mówił na którymś z wykładów. Bardzo mi się to podobało, że na zasadzie koledzy rozmawiają ze sobą i jeden mówi drugiemu, no hajtam się. O, to życie się skończyło, nie? Że to bardzo często jest takie na zasadzie, o, to już stary po tobie, no to życie się skończyło, no to coś. Jeżeli mamy takie postrzeganie życia, że życie to trzeba tak przeżyć, przewegetować, a generalnie musi być ciężko i niekoniecznie musi być bogato i niektórym to się udaje, a nam się nie udaje i niektórzy to mają łatwo, a my mamy trudno. Czyli w zależności od tego, jakie mamy przekonania i sposób myślenia o życiu, no to to nam będzie później determinowało to, czy, czy będziemy się puszować we właściwym kierunku, czy nie. I jak nie mamy marzeń, no to ich nie osiągniemy, nie? Czyli proste, jeżeli nie marzę o dobrym życiu, jeżeli nie marzę o podróżach, jeżeli nie marzę o, o domu, o, o dobrym wykształceniu dla dziecka, o, o nie wiem, swoim jakościowym życiu i tak dalej, cokolwiek sobie tam wstawisz, no to Czyli pierwsze, po prostu trzeba mieć marzenia. I to takie ambitne i, mm, i e, śmiałe i zuchwałe, jak to mówię często, no bo bez tego ani rusz. Po drugie, e, trzeba znaleźć umiejętność w sobie, czyli trzeba się nauczyć takiego realnego wglądu w siebie i obserwowania siebie. Co mam na myśli? My bardzo często, wiele osób bardzo często ma tendencję do zrzucania odpowiedzialności. Trzeba wziąć odpowiedzialność za swoje życie i za siebie i za kolejne dzia- za codzienne działania i cały czas się optymalizować. Czyli bardzo wiele osób ma tendencję do zrzucania odpowiedzialności na wszystkich innych. Bo świat, bo czasy, bo rząd, bo rodzice, bo rzeczywistość, bo mąż, bo żona, bo... Czyli zawsze ktoś jest winny, a nie my. Co ja obserwuję po sobie? Wszystkie moje porażki i wszystkie moje sukcesy to jest efekt moich działań. Nic się nie dzieje bez przyczyny. Wszystko się dzieje jako, jako efekt moich działań z przeszłości albo z teraźniejszości. Co oznacza, że wiele rzeczy, które, których doświadczyłam, wynika z tego, że po prostu zapracowałam sobie na nie. I oczywiście jest tak, że jeszcze mamy okoliczności, na które nie mamy wpływu. Natomiast okoliczności, na które nie mamy wpływu, to są rzeczy, którymi możemy zarządzić, tak? Czyli to, na ile już wykorzystujemy pewne, pewne okoliczności na swoją korzyść albo nie wykorzystujemy, to już jest zależne od nas, tak? Czyli pierwsze to jest mieć marzenia, drugie to jest wziąć odpowiedzialność za siebie. Wziąć odpowiedzialność za to, co się dzieje, przestać się użalać nad sobą, przestać się rozglądać na boki i przestać zganiać odpowiedzialność, tylko działać zasadą rób wszystko, co możesz z tym, co masz tam, gdzie jesteś. To jest najlepsze absolutnie rozwiązanie. Trzecie to dbanie o higienę życia. Jest, ja w, akurat w projekcie Kobieta Bardziej kiedyś opublikowałam taki cytat, przygotowałam go sobie specjalnie, bo nie każdy był w tym projekcie, wiele osób, które tutaj jest, nie było w tym projekcie. To Beata Pawlikowska napisała taki manifest dla siebie, bardzo mi się spodobał. Lubię siebie, jestem dla siebie dobra, dbam o siebie, karmię się zdrowym jedzeniem, wyprowadzam się na spacer, marzę, uśmiecham się, szukam pozytywnych rozwiązań, cieszę się, kocham, jestem szczęśliwa. Ja to opublikuję później w komentarzu, jak ktoś mi pomoże opublikować to, albo w opisie. Chyba w komentarzu, bo nie, nie będę w stanie dać opisu. Jak ktoś mi pomoże opublikować to tego lata. O, przepraszam bardzo, spałam trochę za krótko. I chodzi o to, że tak naprawdę w tym, w tym wszystkim trzeba pamiętać o tym, że doba nigdy nie jest wystarczająco długa na to, żeby zrobić wszystko. Jak mnie, ja marzę o tym, I mam nadzieję, że dojdę wcześniej niż później do takiego momentu, że będę miała poczucie, że mam zrobione wszystko z to-do listy, co powinnam mieć zrobione w danym dniu. Na razie jest cały czas ten, ten element, że gonię swój ogon. Natomiast mm, większość z nas przez długie lata, albo być może przez większość życia, będzie miała takie poczucie, my szczególnie jako kobiety, bo my sobie lubimy doładowywać życie, że cały czas jesteśmy w niedoczasie, cały czas jesteśmy w... nie upychamy w dobę wszystkiego, co byśmy chciały upchać, wszystkiego, co byśmy chcieli upchać. I to trzeba z to zaakceptować, trzeba się z tym pogodzić, natomiast trzeba się nauczyć właśnie robić ten wgląd w swoje życie, być ze sobą maksymalnie szczerą, szczerym i podejmować lepsze decyzje co do wykorzystania czasu. Co to oznacza? Sukces jest zawsze dziełem tego, w jaki sposób wykorzystujemy dobę, w jaki sposób wykorzystujemy czas i na ile robimy rzeczy, które przybliżają nas do sukcesu, a, a nie oddalają. Jednocześnie trzeba pamiętać o tym, że mm, zachowywanie balansu, zachowywanie zdrowego rozsądku we wszystkim to jest klucz do tego, żeby faktycznie wytrwać, co oznacza, że trzeba znaleźć czasu trochę dla siebie, trzeba znaleźć trochę czasu dla bliskich, trzeba znaleźć czas na wypoczynek. Mówię to ziewając, co jest przekomiczne. <laughs> Natomiast faktycznie tak jest. Ja ostatnio w związku z tym, że mam bardzo dużo zadań, bardzo dużo pracy i niestety, niestety nie mam takiego komfortu, żeby, żeby sobie odpuścić pod tym kątem, że no, muszę zbudować biznes. Jeżeli chcę żyć tak, jak żyję, to muszę zbudować, doprowadzić biznes do takiego poziomu, który da mi spokój wewnętrzny, że będę mogła zarządzać nadwyżkami, a nie gonić własny, własny ogon. A stety, niestety wiadomo, jak to jest, że mm, pewne koszty życia są wysokie, jak się chce żyć tak, jak się, tak jak ja żyję. Mm, co oznacza, że puszuję się maksymalnie, czyli puszuję się na poziomie, na, na poziomie wyciskania z doby wszystkiego, co się da. I dla przykładu ostatni czas to decyzję o tym, o której godzinie idę spać, podejmuję tym, że jak zaczynam zasypiać na siedząco i już naprawdę widzę, że jestem nieefektywna, to wtedy mówię, to jest czas, żeby iść spać. Nie na zasadzie, o, wybiła dziesiąta, to ja idę. Nie, bo ja nie mam na to czasu. Teraz, bo mam taki okres w życiu i to jest kwestia mojej decyzji, że jak chcę osiągnąć pewne rzeczy, to muszę się puszować do tego, żeby z doby wycisnąć więcej. I moja granica pójścia spać to jest ten moment, w którym naprawdę padam ze zmęczenia. Natomiast też to jest ta decyzja, że ja później nie budzę się specjalnie, nie nastawiam sobie budzika na cztery godziny, bo przecież mogę z doby wycisnąć jeszcze więcej, bo mam świadomość tego, że jak się nie wyśpię, to i tak będę nieefektywna, że to nie chodzi o ilość godzin w ciągu doby, których się jest na nogach, to chodzi o efektywność wykorzystania tych godzin. Czyli jak monitoruję siebie i w ciągu doby i szukam optymalizacji na siebie, to sprawdzam, gdzie marnuję czas, to sprawdzam, co mogę jeszcze wyciąć, oddelegować, zrobić inaczej, to Jestem ze sobą szczera wtedy, kiedy mówię: ok, teraz marnujesz czas, lepiej się wyspać zamiast scrollować na przykład, czyli lepiej zrobić coś innego, ale śpię, nawet jak trochę za mało, bo dzisiaj się obudziłam o godzinie czwartej, poszłam spać, nie pamiętam o której, ale powinnam spać do godziny piątej dwadzieścia, żeby, żeby spać sześć godzin, a wstałam o czwartej, co oznacza, że, sta-, że spałam około cztery i pół. Ale obudziłam się sama i to też jest ta decyzja, jak się obudziłam sama i czułam, że jak będę się zmuszać do tego, żeby dalej spać, żeby wytrwać do tej godziny piątej dwadzieścia, to ani się nie wyśpię, ani nie przepracuję nic. Dlatego, że będę się przewracać z boku na bok, być może mój organizm nie wymaga aż sześciu godzin snu, a być może po prostu jeszcze za bardzo napakowaną mam zadaniami głowę, żeby tyle spać. Natomiast zmierzam do tego, że to jest kwestia tego słuchania swojego organizmu. Padasz na twarz ze zmęczenia, to idź odpocząć, bo i tak będziesz nieefektywna, nieefektywny w tym, co robisz. Lepiej wypocząć i później z pełną siłą zacząć robić to, co się robi, ale faktycznie zacząć, czyli nie zaczynać dnia od tego, żeby posprzątać mieszkanie, jeżeli wymaga posprzątania, tylko od tego, żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, które zadania przybliżają mnie, co mam na mojej, do mojego wymarzonego życia, co mam na mojej to-do liście, na co sprawia, że mm, idę w stronę życia, które, które chcę wieść. Bo posprzątanie mieszkania to nie jest czynność, która powinna być kluczowa, czyli bycie good enough ze wszystkim to jest bardziej rzecz kluczowa. Czyli dla przykładu dla mnie porządek jest ważny, bo ja jestem przecież panną zodiakalną, co oznacza, że nienawidzę syfu i dziadostwa i w ogóle takich różnych rzeczy. A natomiast robię zasadę brak pustych przebiegów, co oznacza, że za każdym razem coś po prostu zabieram ze sobą, przenoszę, wynoszę, optymalizuję i robię małe rzeczy. Ale nie, nie jeżdżę na tak zwanej szmacie codziennie, tylko dlatego, żeby było czysto, bo mam inne cele, bo to mi nie spowoduje wymarzonego życia. Za to, jak zarobię wystarczająco dużo pieniędzy, to będzie mnie stać na to, żebym zatrudniała komuś, czyli mogę poprawić jakość czyjegoś życia, zaangażując go do, do sprzątania w moim domu. I ktoś jest szczęśliwy, może sprzątać, a jestem szczęśliwa, bo mogę robić inne rzeczy. Natomiast trzeba do tego dojrzeć finansowo, tak? Czyli nie wydawać pieniędzy, których się nie ma, na rzeczy, których się nie potrzebuje, tylko po to, żeby je wydawać. Czyli dzisiaj dla przykładu, bo tu to sprzątanie jest drogie i unikatowe, w sensie znalezienie kogoś jest łatwe, to mimo tego, że kiedyś mówiłam, ja nie pracuję za dwadzieścia pięć złotych za godzinę, bo tyle kosztowało sprzątanie w Warszawie i zawsze kogoś angażowałam, tutaj kosztuje jedenaście złotych, jedenaście euro za godzinę, co oznacza, że ta stawka już jest wyższa i w związku z tym, że i tak nie chcę pracować za jedenaście euro za godzinę, natomiast mam dzisiaj wyzwanie z tym, żeby angażować kogoś właśnie ze względu na nadmiar wydatków, na wysokie koszty życia i na brak osoby sensownej, za którą czułabym wartość, żeby tyle zapłacić, to połączyłam tą czynność, co oznacza, że albo z kimś rozmawiam, jak sprzątam, albo słucham czegoś wartościowego, albo wymyślam jakieś rzeczy, czyli łączę czynności. Zakładam sobie ciężarki na nogi i na ręce i przy okazji robię sobie mini trening, traktuję to jako element treningu.
Czyli sztuka niepoddawania się i optymalizacji swojego życia to jest nic innego jak wysoka świadomość tego, czego się chce od życia i posiadanie marzeń, na bardzo realne patrzenie na tą rzeczywistość i ocenianie rzeczy bez, czyli branie odpowiedzialności za siebie i za, za wszystko, co się dzieje w naszym życiu i nie użalenie się nad sobą. I trzy, realny wgląd w to, co możemy zoptymalizować, jak możemy zoptymalizować i po prostu optymalizowanie się każdego dnia. Bez usprawiedliwiania się, po prostu optymalizowanie się, ale bycie też, lecz, żeby bez ale, lecz bycie też dla siebie dobrym i dbanie o balans, tak? Bo bez balansu nie ma efektywności. Bez mm, resetowania się nie ma efektywności. Natomiast jak nie mam czasu, to dla przykładu nie robię sobie godzinnego siedzenia na serialu, chociażbym miała ogromną ochotę i, i pooglądać sobie, i po prostu na poziomie relaksu pooglądać sobie, tylko łączę to z czynnością typu prasowanie, typu, typu jedzenie, typu um, um, oglądam pół odcinka, a nie trzy odcinki, nie? Czyli takie, takie decyzje, bo zdecydowanie, absolutnie i a, bezdyskusyjnie nie da się osiągnąć nic wartościowego bez puszowania się, bez przekraczania granic własnych i bez podnoszenia się z porażek. Ja o tym wczoraj też z Nilem rozmawiałam, bo on oczywiście ma taki mood, co jest cudowne, na zasadzie dasz radę, kto jak nie ty i w ogóle. A ja mówię, a ja mu powiedziałam, Nil, niekoniecznie dam radę, mogę nie dać rady, natomiast dam radę z tym, że nie dam rady, nie? Czyli to jest na takiej zasadzie, że mm, sukcesy w życiu nie osiąga się dlatego, że się ciągle daje radę. Sukcesy w życiu osiąga się dlatego, że daje się radę z tym, że się nie daje rady też. Czyli to jest ta sztuka przechodzenia od sukcesu do porażki i od porażki do sukcesu. Czyli umiem sobie powiedzieć, okej, dałam tak zwanej dupy, no nie dałam rady, no nie, nie podołałam, nie, nie osiągnęłam, nie znalazłam rozwiązania na to, no to czego mogę się z tego nauczyć i robię dalej swoje. Czyli nie poddaję się na zasadzie, o, jestem sierotą i ofiarą, bo, bo nie osiągnęłam ambitnego celu, który sobie założyłam. No nie osiągnęłam, to nie osiągnęłam, to trzeba wyciągnąć wnioski i w następnym miesiącu zoptymalizować działanie tak, żeby dać radę, czyli w następnym okresie, czasookresie tego, co, tego, co mamy, to, co mamy na myśli. To jest, myślę, też takie bardzo, ale to bardzo ważny wniosek, do którego też musiałam dojrzeć, tak? Czyli wiele razy nie dam rady w życiu, no i no to nie dam. Natomiast dam radę z tym, że nie dam rady. Wyciągnę wnioski i będę robić dalej swoje, ponieważ nie da się pokonać tego, kto się nie poddaje. I to jest takie niezwykle, niezwykle istotne w życiu i myślę, że takie bardzo też ważne, coś, czego, czego trzeba nauczyć dzieci. Absolutnie.
A i co jest w jednym z supermocy mojego syna i cały czas nad tym pracuję. E, notabene znalazłam wczoraj przefajne filmiki. Czyściłam pamięć telefonu, bo, bo nie mieściły mi się nagrania, które robiłam. No i trafiłam na filmiki, jaki był malutki, jaki fajny, jako pięciolatek, jak wymiatał po prostu z różnymi rzeczami. Natomiast znowu, jak dyskutowałam z Nilem na ten temat, bo on powiedział, że bardzo chciałby, żeby jego syn był tak mądry jak mój, mm, to ja mu brutalnie powiedziałam. Ja mówię, Iwo jest dzisiaj taki mądry, dlatego że ja go puszowałam przez wiele lat, starałam się w mądry sposób, wydaje mi się, że w mądry sposób i bodźcowałam rzeczami, które dzisiaj sprawiło, że jest mądry, czyli na sto procent ma predyspozycje umysłowe i, i, i szacun dla niego i, i moje szczęście, że faktycznie ma umysł, który jest szybki. Natomiast co było pierwsze, czy kura, czy jajko, to jest gruba dyskusja, ponieważ śmiem twierdzić, że gdyby był inaczej wychowany, gdyby był inaczej prowadzony, to dzisiaj byłby zupełnie innym dzieckiem. I myślę, że to jest taka po prostu prawda, czyli jego predyspozycje są wtórne i nie wiem, na ile są istotne. To, jak był prowadzony przez życie, jak cały czas jest prowadzony przez życie, jest kluczowe do tego, jaką ma łepetynę, że ja mu a zmuszam go i mobilizuję do tego, żeby myślał, że go od małego uczę podejmowania decyzji, że go bodźcuję wiedzą, że pokazuję mu, że się da, że pokazuję mu, że jestem wytrwała i się nie poddaję, że wzmacniam jego mental. To jest szereg, ciężka robota absolutnie rodzica, jednocześnie też właśnie na poziomie podróży, czyli to jest dziecko, które podróżowało od małego i to też jest połączenie w umyśle, czyli kwestia dzisiaj jesteśmy tacy, jak zapracowaliśmy sobie w przyszłości, ale jutro będziemy tacy, jak zapracujemy sobie dzisiaj. Czyli znowu, nie użalając się nad przeszłością, bo nie myślałam o tym, bo nie zastanawiałam się, bo to też jest element, o którym zresztą rozmawiałam z Nilem. Czyli nawet jeżeli, jeżeli gdzieś w przeszłości popełniliśmy jakieś, czyli widzimy, że pewne czynności rodzicielskie, których nie zrobiliśmy, albo ze sobą, pewne czynności, których nie zrobiliśmy, które dzisiaj nas doprowadziły do miejsca, w którym jesteśmy, to to jest nasza przeszłość, a nie nasza teraźniejszość. Możemy powiedzieć, no to okej, no to, no to trudno, no to już tak wyszło, no to, no to trudno. No albo możemy powiedzieć, okej, to co ja mogę zrobić dzisiaj, żeby przyszłość moja była lepsza? Jak ja siebie mogę zaprogramować lepiej, żebym była skuteczniejsza w przyszłości? Jak ja mogę wesprzeć moje dziecko, moje dzieci w tym, żeby w przyszłości były też efektywniejsze pod różnym względem, mądrzejsze, bardziej sprawne i tak dalej, i tak dalej. I to jest, myślę, takie pytanie, które sobie warto zadawać, czyli co mogę zrobić dzisiaj, żeby mieć lepsze jutro, jak, co mogę zoptymalizować, a przy okazji bycie dla siebie dobrym też jest ważne, czyli ta granica cienka pomiędzy puszowaniem się, bez zajeżdżania się, ale takim mobilizowaniem się i wymaganiem od siebie to, co zawsze powtarzam, dużo, ale mądrze. Natomiast dużo jest tutaj absolutnie kluczowe. Tyle na dzisiaj. Nie wiem, czy będzie widać tego live'a, dlatego że go nadaję. Myślę, że nie, więc mm, Aga, o, widzę, że jesteś. Agnieszka, ty już wiesz, jak to robić. Będę ci bardzo wdzięczna, jeżeli nie będzie widać tego live'a. Jak opublikujesz, tak jak wczoraj, te pozostałe I niech, niech on wisi sobie. A jak ktoś wie, co może być przyczyną, że tak nie widać moich live'ów, to też będę zobowiązana za podpowiedź. Wspaniałości, pa!